1. Siemaneczko, z tej strony Antek T10 i dzisiaj za mnie poprowadzi nagrywanie mój młodszy brat.
10. Ajek. Jestem Ajek. Szkoda, że nikt nie widzi, ale chciałem.
Nas nikt nie widzi, ale chciał. Tak, mam brata.
Powiem, że
Chciałem go pokazać na nagraniu. Znaczy, pokazać, opowiedzieć o nim.
Aje na razie urządziłem z moim bratem, bo oboje jesteśmy jakby swoimi bratami.
I tutaj mamy arenę przygotowaną. Uwaga, 3, 4.
Pokażę.
Włączyłem ją i proszę bardzo. Młodzieńcze, możesz coś mówić.
Golemy będą niestety trochę wyniszczać te zombiaki, a zombiaki muszą dotrwać do tej drugiej połowy, więc
Czyli do 5 minut.
nie będzie to takie proste dla nich, bo one wiedzą to dla nich dobrze. Niektóre tam zostaną pewnie. To będziemy musieli je wybić, niestety.
Wszystko naprawię po 5 minutach.
I tak to jest. Właśnie tutaj widzicie, panowie, golemy cisną te zombiaki. Powiem, a ja to wiadomo.
Nie, tu się 3 schowały, dobrze.
I teraz już widzieliście, że się schowały cwaniaki z nich, powiem, a i tak ich coś tam wybije pewnie.
Raczej wątpię, mój droższy bracie, najdroższy. Tak. To jest, no, taki filmik właśnie taki lightowy. Nagrałem przed chwilą z moim kolegą nowym, z Filipem. Nagrałem z serwera z modami, który nie potrzebuje żadnego wgrywania, żadnych modów, żadnej paczki.
Tak. A,
Na TS-ie Drollercaster World, czyli tsdrollcraft.pl można się zarekrutować na owy serwer. I no tak. Widzę, że te golemy mają głęboko gdzieś te zombie.
chyba
Co się stało, moi drogi? Golemie. Ej, halo. Dzień dobry. Ej, przepraszam. Panie. Dobra, pan chce tu wejść. Proszę. Zapraszam. No, zapraszam. Och, panie murzynie.
nie wpuszczaj go lepiej.
Dobra, no dawaj. Dawaj! Idź. Gejdofil. No, idziesz pan? Geju.
Coś tu widzę, że
No, idziesz pan gej. No. Czemu one się nie atakują już?
coś...
Co? W wodzie są te zombie? Co, i się nie atakują, tak? Tego sobie stąd wyciągniemy. Dawaj. Aha, widzę, że one...
Ech. Orusz pan dupę. Idź pan na zombie. Nie, to nie, to ja tutaj sobie zrobię ten. No i teraz będzie za chwilę 5 minut minie. To tutaj tyle, no to...
Co, że nasz odcinek taki krótki, ale to tam druga jeszcze będzie.
Znaczy... Druga połowa będzie za chwilę na tym samym odcinku młodzieńczy.
Tak, no właśnie. Słuchajcie, jeśli chcecie wiedzieć, zbudujemy nową arenę, bo to już jest za bardzo.
Wszystkie się ze dwa się rzuciłem tego. Zrobimy ją tym razem z blazami.
No właśnie, bo Blazy to bardzo silne te.
I one w końcu się będą atakować. Ładnie, grzecznie. O nie. O cholera. O, szlaczek. No, uciekaj zombie. Uciekać. Jeszcze zostały 3. Dobrze. Nie wiem czemu... Znaczy nie, 2. Aha. O cholera. Nie wiem czemu tak, a nie inaczej, czemu się nie atakują. O kurde. Zasięg wróciłem. Szkoda. Nie wiem czemu one się owe nie atakują i tak w ogóle.
Za chwilę minie 5 minut, a jeden zombie przetrwał.
Chyba jo. O, a może i nie. Patrzcie. Nadciąga Zenek Niszczyciel. Nie, to nie Zenek, to jest ten, to jest Stefan. Nie, Stefan to wieśniak, a to jest... Edziu. Nie.
To jest Ajek, podobne imię do mnie, bo...
Nie, to jest...
Stefan.
Nie, Stefan to wieśniak. To jest...
Zenek?
Zbyszek.
Zbyszek.
Golem Zbyszek.
A ten tutaj to będzie Patk. Patk.
Nie, wszystkie golemy to Zbyszki.
Okej. Zbyszek rymuje się ze Sryszek.
No i widzę, że tutaj ten zombie chyba przetrwa. Nie, stój, chodź za mną. A, może i przegra. Koniec.
Wygrały golemy.
Wygrały golemy, pauza i robię zaraz nową arenę.
I one.
Dobra, jesteśmy z powrotem już. Mówiłem, że z blazami się tłuką, tylko że blazy będą ginąć. Tak, wpuszczamy do nich golemy, wpuszczajmy je. Teraz powinny się atakować nawzajem, tak. Cisnąć się.
Golemy troszkę dostają.
Dostają, dostają w końcu, cholera.
Ale raczej...
Będziemy cały czas respić te blazy, bo blazy są słabe. Na szczęście jak będą w kupie, będą silne. Będę je respić, ponieważ no one szybko giną niestety.
Ale mogą zabić.
A co jeszcze na dodatek jest jeszcze...
Zabiły jednego golema.
Na dodatek jest jeszcze deszcz. Tak, widzę, że zabiły. Nie, nie zabiły. Ale może zabiją. Może.
Jednego już zabiły.
Będziemy je cały czas respić. Tak.
Skoro jednego zabiły, to teraz tylko drugi.
Aż do końca naszego nagrywania będę je respić. Robiliście już? Cały czas będę respić, przepraszam, babcia. Tak.
Słuchajcie, przepraszamy za nagłe przerwanie, ale nasza babcia troszkę wkurzyła nas.
Tutaj już... Nie, nic nie przerywałem. Cały czas nic nie przerywałem. No i teraz... A gdzie są golemy?
Poginęły.
O! No.
Czyli że...
Czyli tym razem Blaze czyli tym razem Monstersy wygrały. Tam jest piracki statek.
Czekajcie, pójdziemy na piracki statek, to będzie nasze...
Nie, coś wam pokażę najpierw. Najciekawsza rzecz dla mnie w tym oto MC-ku. Tak tylko dlatego, że chcę. Bo mi się chce.
Proszę o zajączka. Mój braciszku. Daj zajączka. Słodkie są. Tam czajny. Daj czajnego, co?
To są shipmeni.
O, zajączek. O, zajączek, daj tego.
Tak, tak, zajączek, proszę. Lol.
Jo.
Juhu, zajączek!
Hopsa, jopsa, jop.
Mamy zajączka. O, zdychaj zajączek. Ojo, ojo, ojo.
Nie! Joj! Ojoj! Nie!
Tak. No. No i to był odcinek z moim bratem.
I ze mną.
No, czyli z bratem, nie młody. Młody, ogarnij dawna.
A ja pokażemy jeszcze parę mobów.
Ogarnij. Teraz robimy przepiękną apokalipsę dla mnie. Dla mojego konta. I tak zakończymy dzisiejsze nagrywanko.
A to mój świat, poza tym więc ten.
No.
I papa!
Więc tak, czekajcie.
Papa.
Wyłączymy GMA sobie. Game mode 0. O, proszę bardzo, tutaj nasze... Woohoo!
Ojo! Uciekaj! Uciekaj, kto jeszcze może!
Patrzcie! Juhu! Pam, pam, na razie i cześć!